Cześć, witam Was dzisiaj w recenzji książki Elizabeth Gilbert Wielka Magia. Jak już Wam ostatnio zapowiadałam, kolejną książką, którą miałam przeczytać i zrecenzować dla Was, jest właśnie książka Wielka Magia – Odważ się żyć kreatywnie. I powiem Wam, że miałam wielkie oczekiwania, jeżeli chodzi o tą książkę i wcale się nie zawiodłam, ta książka nie była zła. Jest to swego rodzaju poradnik, który Elizabeth napisała ym, tak jakby od siebie, nie tylko dla kogoś, ale raczej od siebie dla siebie. I moim zdaniem dlatego ta książka właśnie ma taki fajny odbiór, tak przyjemnie się ją czyta i można z niej bardzo dużo wynieść. Nawet w tej książce właśnie wspomniała o tym, że książki powinno się pisać od siebie, dla siebie, a nie dla kogoś, bo to może być pewnego rodzaju pułapka. Ale ja nie będę Wam mówić o pisaniu książek, tylko chciałabym Wam powiedzieć, co z tego wyniosłam, co w tej książce znalazłam i co ewentualnie może Was zachęcić do jej przeczytania. Zacznę od tego, że moją uwagę przykuła okładka. Jak tylko zobaczyłam okładkę tej książki, to stwierdziłam, że muszę ją przeczytać. Jest coś takiego, że ym, no, oceniamy czasami rzeczy po okładce i moim zdaniem to jest bardzo zachęcające. Jednak takim pierwszym impulsem do przeczytania tej książki był dla mnie występ Elizabeth na TEDzie. Jeżeli jeszcze nie wiecie, co to jest TED, to są takie przemówienia bardzo motywujące wielu ludzi, którzy mówią o swoich doświadczeniach, swoich pasjach. I ta książka jest odpowiedzią na wielkie zainteresowanie właśnie tym występem. Możecie go sobie obejrzeć na YouTubie, ja Wam dam link w opisie, oglądałam to już wiele, wiele razy i nawet oglądaliśmy to wystąpienie na języku angielskim, także gdzieś to zapadło w mojej głowie i zachęciło mnie po prostu do zakupu książki. Jest ona napisana lekkim językiem, a treść przekazywana jest tak, jakby opowiadała Wam to jakaś bliska znajoma, przyjaciółka, także moim zdaniem jest to bardzo przystępne i też dobrze się czyta. Jest to poradnik dla twórców, który nie mówi dokładnie co i jak macie zrobić, ale tłumaczy, jak zaufać naszej intuicji i oddać się właśnie tej magii tworzenia. I tutaj głównie właśnie jest na przykładzie pisania książek, ale autorka cały czas nam przypomina, że twórcą nie jest tylko pisarz, ale właściwie każdy z nas coś tworzy, czy to by były jakieś zdolności plastyczne, czy to właśnie nagrywanie na YouTubie, pisanie bloga, granie na instrumentach, gotowanie, wszystko gdzieś tam ma swój proces twórczy. I moim zdaniem ta książka właśnie przypomina nam, dlaczego coś robimy, dlaczego coś tworzymy.
I jak odnaleźć się w tym, jeżeli gdzieś się zagubimy. Bo zdarza się tak, że zagubimy się w naszych pasjach, w czymś, co właśnie tworzymy i nie wiemy, jak iść dalej, szukamy takiego kopniaka. Także jeżeli chcesz coś stworzyć, ale boisz się, jak na to zareaguje świat, to zdecydowanie musisz przeczytać tą książkę, bo ona właśnie przypomniała mi, dlaczego zaczęłam w ogóle działalność w internecie, jaką radość mi to sprawia i czemu w ogóle zdecydowałam się to robić. I dlatego bardzo cieszę się, że przeczytałam właśnie Wielką Magię. Zdarza się tak, że robimy coś i później mamy coraz większe oczekiwania, nie tylko ze swojej strony, ale ze strony innych ludzi i tak jak właśnie Elizabeth czuła to, że jej czytelnicy mają większe oczekiwania po książce Jedz, módl się i kochaj. Tak na przykład ja wiem, że Wy macie coraz większe oczekiwania z każdym moim filmem, chcecie, żeby był w lepszej jakości, żeby miał lepszą treść, żeby wnosił coś nowego um, i ona y, przypomina nam, żeby nie tylko sprostać oczekiwaniom innych ludzi, ale robić coś, co nam się podoba, coś dla siebie, od siebie, bo wtedy najprawdopodobniej spodoba się to innym ludziom, którzy podzielają nasze zainteresowania. Od początku wiedziałam, że jest to książka dla mnie, jest bardzo pozytywna i motywująca. Jest ona idealna dla kogoś, kto albo żyje kreatywnie, albo chce żyć kreatywnie i w jakiś aktywny sposób wyrażać siebie. I powiem Wam, że jak skończyłam ją czytać, to miałam ochotę przeczytać ją jeszcze raz, dlatego że czułam potem taką energię do działania, chciałam już coś nagrać, już coś stworzyć, już zaplanować kolejne rzeczy. I to gdzieś tam otworzyło mi oczy, bo czasami w biegu po prostu zapominamy o tym, dlaczego coś robimy, co robimy i gubimy się po prostu w natłoku obowiązków i też przyzwyczajenia, bo tak jak ktoś pisze książki, nagrywa filmy, czy robi cokolwiek innego, przyzwyczaja się do tego, co robi i czasami boi się wyjść poza jakąś taką swoją strefę komfortu i to nas zamyka właśnie, ogranicza nasze kreatywne życie, a wydaje mi się, że każdy chce żyć jeszcze kreatywniej, dawać z siebie jeszcze więcej i po prostu otwierać się na wszystkie możliwości. Jak zawsze ja w książce zaznaczam sobie jakieś najciekawsze zdania, fragmenty, żebym wiedziała, do czego chcę wrócić, albo wiecie, jakieś takie rzeczy, które mnie najbardziej zmotywowały. Na początku zaznaczałam sobie to tymi karteczkami, potem je gdzieś zgubiłam yy, i po prostu yy, zawijałam <laughs> strony. Trochę tego się zebrało. Ja nie mam nic przeciwko jakiemuś tam pisaniu po książkach czy zaznaczaniu, bo uważam, że Książki są od tego, żeby nam coś dały i zwłaszcza jeżeli jest to jakiś poradnik, to wydaje mi się, że warto sobie coś zaznaczać. Ja też tą książkę będę miała dla siebie, nie jest to książka wypożyczona z biblioteki, ani pożyczona od kogoś, więc swobodnie mogłam tutaj, że tak powiem, zrobić z nią co chcę. Tak na przykład bardzo spodobał mi się ten fragment. Jeśli jednak zabrakło Ci odwagi, postarajmy się temu zaradzić. Musimy, bo twórcze życie jest dla odważnych. Wszyscy to wiemy i wszyscy wiemy, że kiedy umiera odwaga, wraz z nią ginie kreatywność. Wszyscy wiemy, że strach jest odludnym cmentarzyskiem, na które udają się nasze marzenia i wysychają w palącym słońcu. Są to rzeczy powszechnie znane, tyle że czasem nie wiemy, co na to poradzić. No i tutaj jest taka przykładowa lista rzeczy, które się boimy, że nie mamy żadnego talentu, że ktoś inny zrobił to już lepiej, albo że wszyscy już coś zrobili lepiej. I ta lista właśnie dała mi do zrozumienia, że czasami nawet ja mówiłam sobie tak, że boję się wstawić jakiś film, bo może ktoś powie, że już coś takiego jest. Oczywiście, że coś takiego jest i wydaje mi się, że zaraz do tego dojdę, jak tylko uda mi się znaleźć ten fragment, bo dla mnie on był bardzo ważny pod względem właśnie tego, co ja robię, co robią inni ludzie na YouTubie, jak czasami widownia to odbiera. W tej książce dostajemy przykład, że Elizabeth wpadła na pomysł napisania książki. Jak się później okazało, poznała pewną kobietę o imieniu Ann, która właśnie taką książkę napisała i prawie jeden do jednego wszystko się ze sobą zgadzało. I Elizabeth nie odebrała tego jako skopiowanie pomysłu, bo było to wręcz niemożliwe. Doszły do wniosku, że wpadły na ten pomysł w tym samym czasie, tylko że Elizabeth się za to, może nie to, że nie zabrała, bo zabrała się za to, yy, ale gdzieś to przez długi czas odkładała i jak ona to powiedziała, to natchnienie, yy, ta inspiracja po prostu powędrowała do innej osoby. Yy, I to wydawało jej się yy, bardzo ciekawe. Tutaj rozdział jest zatytułowany Wielokrotne odkrycia. I przeczytam Wam fragment. Wielokrotne odkrycie naukowe. Nazywa się tak sytuacja, gdy dwóch lub większa liczba naukowców w różnych częściach świata w tym samym czasie dokona takiego samego odkrycia. Nie ma logicznego wyjaśnienia, dlaczego tak się dzieje. Jak to możliwe, że dwie osoby, które nigdy nie słyszały nawzajem o swojej pracy, dochodzą do tych samych naukowych wniosków w tym samym momencie historii. A jednak zdarza się to częściej, niż nam się wydaje. Oddaj się temu wszystkiemu. Tak to wygląda, kiedy zawrzesz niezwykłą, nieziemską umowę na twórcze życie. Nie ma tu kradzieży ani prawa własności, nie ma tragedii ani problemów. W miejscu, z którego przychodzi natchnienie, nie ma czasu ani przestrzeni, nie ma również rywalizacji, wybujałego ego ani ograniczeń. Jest tylko upór samej idei, która nie przestaje szukać, dopóki nie znajdzie współpracownika równie upartego jak ona albo kilku. Ja to sobie odwołałam do um, bardzo częstego zjawiska w internecie właściwie, którym jest to, że widzowie czasami piszą, że ktoś coś od kogoś ściągnął. Bardzo często było mi to zarzucane, że ściągnęłam coś od jednej osoby albo od drugiej, gdzie okazywało się, że tak naprawdę nie miałam pojęcia, kto to jest. Więc udawałam się na kanał czy bloga, czy cokolwiek tej osoby i okazywało się, że faktycznie albo zrobiła podobny film, albo zrobiła coś po prostu podobnego do tego, co ja zrobiłam i co lepsza w tym samym czasie. I moim zdaniem nie ma tutaj mowy o żadnym kopiowaniu, tylko po prostu jest to idea, na którą dwie lub więcej osób wpadło w tym samym czasie. Dlatego ja nienawidzę określenia, że ktoś coś od kogoś ściągnął, chociaż wiemy, że często tak jest, ale kiedy dwie osoby wpadają na taki sam lub podobny pomysł w tym samym czasie, to wydaje mi się, że nie możemy tego tak nazywać. Tak jak mówię, mogłabym Wam czytać te fragmenty w nieskończoność, ale wydaje mi się, że najważniejsze jest to, że każdy tą książkę może odnieść do swojego życia, cokolwiek robicie, czymkolwiek się zajmujecie, albo dopiero chcecie się czymś zająć, to na pewno ta książka Wam w tym pomoże, rozbudzi w Was kreatywność, bo moim zdaniem każdy na swój sposób jest kreatywny, ale pomoże Wam tą kreatywność ruszyć w życie, zaczniecie działać, pomysły zaczną Wam wpadać dosłownie, jak będziecie czytać tą książkę, bo kiedy czytacie i odnosicie to do swojego życia, gdzieś te pomysły się pojawiają i zacznijcie je od razu spisywać na kartkę. Ja miałam właśnie kartkę, którą włożyłam sobie do książki i w trakcie czytania zapisywałam sobie pomysły, które mi wpadały, bo bałam się, że o nich zapomnę. I właśnie też o tym była mowa w książce, że często jest tak, że wpadamy na naprawdę świetne rzeczy, ale nie zapiszemy sobie tego w telefonie, na kartce, w notesie, gdziekolwiek, bo myślimy, że wrócimy do domu i będziemy o tym doskonale pamiętać, gdzie okazuje się, że po powrocie do domu tak naprawdę nie wiemy, o co nam już chodziło, co nam przyszło do głowy, jak to miało wyglądać. Więc warto jest zawsze ten pomysł zapisać. Pomysły same przychodzą, ale też same odchodzą, także ważne jest to, żeby być na nie otwartym, mieć gdzie je sobie zapisać, bo nasz mózg ma tyle informacji, że nie jesteśmy w stanie wszystkiego przechowywać, że tak powiem. Książka nie jest krótka, bo ma jakoś trzysta trzydzieści pięć stron, także nie jest to y, krótki poradnik. Czasami y, wydawał się nudny. Były takie momenty, kiedy odkładałam tą książkę, ale nie dlatego, że mnie nie interesowało to, co jest w niej napisane, tylko po prostu y, strasznie dużo informacji y, można z niej uzyskać. Tam nie znajdziecie dokładnie, co i jak macie zrobić.
Ale to pobudza gdzieś Waszą wyobraźnię, Waszą kreatywność i wydaje mi się, że w pewnych momentach po prostu <laughs> może być tego za dużo, więc ja sobie po prostu do tej książki wracałam co dwa, co trzy dni. Gdzieś dłużej zajęło mi to czytanie, ale myślę, że lepiej te wszystkie informacje sobie przyswoiłam. Jeżeli chcecie otworzyć nowy biznes, to Wam może pomóc, w jaką stronę pójść, co zrobić, czy na pewno to chcecie, utwierdzi Was w przekonaniu albo wpadniecie na inny genialny pomysł, także jesteście wszyscy kreatywni, wiem o tym i każdy na swój sposób, każdy w swojej dziedzinie. Jeżeli po prostu potrzebujecie motywacji, kopniaka i lubicie non-stop yy, ładować taką pozytywną energią, yy, to myślę, że to jest książka właśnie dla Was. Jeśli chodzi o taką moją ogólną ocenę, yy, to dałabym cztery na pięć, to moim zdaniem nie jest niska ocena. Dajcie koniecznie znać, czy ktoś z Was czytał już tą książkę i jakie są Wasze opinie, jak Wam się podobała, yy, jaką Wy dalibyście ocenę, co Wam się spodobało, a co nie. I co najważniejsze, czy wpadliście na jakiś genialny pomysł podczas jej czytania, bo moim zdaniem coś w tej książce jest, że te pomysły zaczęły przychodzić mi do głowy. Jeśli chodzi o tą recenzję, to by było już wszystko. Jeśli chcecie zwięzłą, krótką recenzję, to zapraszam na mojego bloga. Tam też będzie y, takie podsumowanie, moja recenzja, także link będzie w opisie. Ja Wam dziękuję już serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie. No i oczywiście, jeżeli czytaliście książkę, y, to zapraszam do dyskusji w komentarzach. Jeżeli film Wam się podobał, dajcie kciuki w górę. Zapraszam również do subskrybowania mojego kanału, żebyście byli na bieżąco. I widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!